Oj, ja tego nie nagrałem! A w sobotę mam kolonoskopię. O, ale zajebiście. O.
Zrobił już ktoś dziurę w tej podłodze?
Nie wiem.
<laughs> Powiem ci, że mało brakuje.
Zrobiliście mi taki zajebisty dzień, normalnie jakbym wygrał, nie wiem, w totolotka.
Dzisiaj nietypowo, bo jesteśmy pierwszy raz na torze. Gościnnie z Adamem Kuncem z U T H. Nie wiem, czy ja ten pierwszy przejazd przeżyję. Miał jechać Tomek. Ja jestem młodszy, ja mam więcej życia, jeszcze mam dużo rzeczy do zobaczenia. Bądź wyrozumiały.
Postaram się, żebyś się nie bał.
Dobrze.
Słuchajcie, B M W M trzy E czterdzieści sześć stylizowane na Hamann Motorsport. Także za chwilę lecimy.
A zrobił już ktoś dziurę w tej podłodze?
Nie wiem.
<laughs> Powiem ci, że mało brakuje. Bo hamuję cały czas.
Ty?
No.
<laughs> To jednak, to jednak się boi.
Cały... Ja się cały czas hamuję. O, i element driftu nawet. O, cię, to dobre, fajne.
To było dobre.
To było dobre.
<laughs>
Całkowicie czego innego się spodziewałem. Myślałem, że będzie hardkorowo, że obestrana zbroja, kurwa, tu zwieracze, lajcik. Oczywiście nic nie mówię Tomkowi, bo on też jest nastawiony, że będzie, że to są jakieś tam większe przeżycia, ale naprawdę bardzo fajnie się jechało.
Bartek żyje!
To zobaczysz, kurwa, zobaczysz, zobaczysz, kurwa, co cię czeka.
Żyje, żyje, żyje! Widziałem omdlenie.
No, po czwartym zakręcie już było omdlenie.
Ale widziałem to.
No, naprawdę.
Nagrałem.
Źle było.
Źle?
Źle, no.
Poważnie?
Nie, naprawdę, no. Nie fajnie.
To nie wyglądało, tak, tak z boku to nie wyglądało dramatycznie.
Nie, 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 nie.
To za sześć minut ty.
To ja idę do toalety.
Five minutes later.
No i teraz mogę iść. <laughs> Na włam.
Dobra, zobaczymy.
Pasuje ci.
Na włam.
Trzymaj, trzymaj, dobra.
Wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No.
To jest jak to jest, jak y, mają ci robić operację i odliczasz od dziesięciu do zera.
Ty czek...
No to, to rozmawiałem, gdzie na wakacjach byłeś,
Ty...
Tak, o dzieciach,
wiesz.
Ale to nie, a w sobotę mam kolonoskopię.
o jakieś miłe wspomnienie.
O, ale zajebiście. <laughs> Jo. Oj, trochę driftu. Pięknie. Uff, to robisz mi dzień. Ja pierdziu. Uff. <laughs> Jaka baja. Jak zajebiście.
Zajebiście.
Uff, zajebisty dzień.
Poczekaj, otworzę tylko ten.
Za chujaś. Ja pierdzielę, żeś mi zrobił dzień. Ja nie wierzę.
<laughs>
Ale czad! Ja pierdzielę, jak mi się to podoba. Kurwa, ja też tak chcę. Kurwa, zrobiliście mi taki zajebisty dzień, normalnie jakbym wygrał, nie wiem, w totolotka. Ja pierdolę. Ja nie wiem, co, o czym to Bartek mówił, kurwa, jakiej pieluszce, ale to było zajebiste, ja też tak chcę.
Chodź, ja cię przywiozę.
No, no to dobra. Okay.
Nie, nie, nie rozumiem. Zaraz, zaraz zobaczymy, nie?
Nie, bo, bo, bo zobaczycie, zobaczycie, kurna, że powiesz tak, zrobisz dwa kółka i ja nie umiem jeździć, jestem przekonany.
Pewnie tak będzie, ale mamy, mamy do dyspozycji samochód treningowy.
Ale ty, jak coś mu zrobimy, to...
Nieważne,
A nieważne.
To zostawiacie tego pick-upa, co przyjechaliście nim.
na tego nie trafiło. Do pick-upa też dojdziemy. Dzięki uprzejmości U T H, uczelni, uczelni techniczno-handlowej, zaprosili, zaprosili nas taki track day i jeżeli chcecie studiować na ich uczelni, no to jest taka możliwość i mają tun-, y, kierunek tuning samochodów.
O. Tak. Robią nam dzień, a przynajmniej mi. <laughs> Zajebisty, kurde, kierunek, no.
I słuchajcie, siedem, siedem, siedem razy w roku macie możliwość przyjechania na właśnie na tor Słomczyn, y, odbycia takiego y, track day'a. Tutaj na przykład Adam Kunc y, też y, z, z kanału Motokuncik. Pamiętajcie, suby, lajki, komentarze. Jeżeli, jeżeli się kiedykolwiek zastanawiacie, a dużo no też młodzieży nas ogląda, jeżeli chcecie e, uczyć się, kształcić w takim kierunku, U T H jak najbardziej. Dostaliśmy dwa samochody.
A wy też dostaniecie, jak będziecie studiować.
Je- tak, i teraz, i te, i teraz tak.
<laughs>
Y, najpierw jadę ja, później Tomek, a y, w następnej kolejności Paweł Przybyła, wielokrotny mistrz w drifcie.
Właśnie tego się trochę obawiamy.
E, e, tak, obawiamy się, tak.
Co to się, kurwa, będzie działo.
Przewiezie nas. Oczywiście wszystko nagramy, także my się pakujemy do miski. Wytrzymajcie kciuki, pamiętajcie.
Ale dokładnie, ale to naprawdę do miski.
E, także pamiętajcie, U T H, wbijajcie, oglądajcie, jakie mają kierunki.
Oho, szpera, już czuć, że szpera... Z... A tu szpera zaspawana? To czuć. No, czekaj, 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 muszę to nagrać. Oj, ja tego nie nagrałem! Ja pierdolę! Ja tego nie nagrałem! Uważaj, uważaj, dobra, jedziesz. Ale baja! <laughs> Baja bongo! Ale fajnie!
Ja z tobą nie jadę.
Dlaczego? Ale ja nie będę ostał.
Ja się boję, kurwa.
Ty, jak ja ciebie teraz przeżyłem, to co ty kurwa gadasz?
To już bąka zrobiliśmy.
No, fajnie było.
To tutaj był ten zakręt śmierci?
To był ten, ten tutaj był bączek, tak. O, proszę. Wow. I mamy drugi bączek. Ale zajebiście! Jak fajnie! Ale baja!
No i co?
Wszyscy żyją? Wszyscy cali?
Ja. Tylko ja tak nie pojadę jak ten wariat. On jest j***ny.
Ocie, ocie chudy byk, mówię, że gdybym, gdybym miał dziewiętnaście lat, to bym wyszedł, wybrał tą uczelnię, jak tu takie zabawki dają. Bez kitu. Piszcie do nich. Dobra.
To tak wszyscy będą na mnie patrzeć?
No tak jak na gwiazdę, kurwa, celebryta jedzie w końcu, nie? Ciągnij, ciągnij. No ale weź jakiegoś drifta, kurwa, zrób.
Słucham?
Nudno tak z tobą ta jazda. Ja już na pierwszym zakręcie już miałem drifta. I dym.
Jak zajebiście!
Ty mówisz, że się do szkoły zapisujesz teraz? Co? Bo nie pogadasz z nim teraz. O kurwa pani! To był dym. Tomek kurwa od samego rana mówi, po co my tu jedziemy? Na coś ty mnie tu wyciągnął.
Nie, nie, tak już to już teraz dramatyzuję.
Tak, ale nie było tak?
Ale ja nie wiedziałem, kurde, po co my tu jedziemy. Ale zrobiliście mi taki dzień, że ja pierdzielę. Niewiarygodne. Żebym ja za czymś takim jechał i nawet lekkim uślizgu jakimś jechałem. To jest w ogóle dla mnie petarda.
Ci tu poszło bokiem.
Co?
Raz poszło bokiem.
Ach, ale to widziałem, że ładnie, bo ja nawet nie wiem, co to jest ze sprzęgła. Tutaj właśnie jak walnąłem go, to on poszedł sam bokiem. Tutaj nie, to poczułem sam raz. Ja mam nadzieję, żeś to nagrał. Jak żeś tego nie nagrał, to normalnie jadę jeszcze raz.
No pełna kontrola, no zajebiście.
No za mało mocy, no.
Za mało mocy.
Nie ma z czego odjechać. Poślizgałeś się, widzę, że jakieś ten... E, odruchy dobre są. Jak najbardziej.
Pierwszy raz w życiu na torze jestem.
<laughs> No ale auta masz szybkie, tak?
No szybkie tak, no ale co to, to, to...
To się trzeba ogarniać, no. Bo tutaj no generalnie, normalnie jak, jest, jak są takie auta, tutaj zresztą były zawody w zeszły weekend.
Mhm.
Znaczy wczoraj, przedwczoraj, no to na tych oponach, no to powinniśmy mieć powiedzmy tak czterysta pięćset koni, żeby sobie tą te, te, całą trasę płynnie przejechać, tak?
Mhm.
Że, tak, że faktycznie jedziemy, się przekładamy czy coś.
A, żeby był śli- uślizgiem.
No a tutaj niestety, no przy tej mocy, no to generalnie no jest ciężko, tak? Także jak jest auto, to częściej na tor.
O! No. O, ale fajnie.
Jak zajebiście.
Wrażenie? Mega. Pierwszy raz jechałem, zostałem przewieziony i przez profesjonalistę wielokrotnego mistrza, Pawła Przybyłę. Tomek też, pan profesor, profesor, tak,
Spokojny pan profesor, tak się fajnie przyszedł, pan nam paski pozapinał. Pan, pan tak, ja tylko wykładowca, ja tylko wykładam, no, no.
tak, tak, także bardzo też dziękujemy za możliwość tutaj uczestniczenia w tym track dayu. Tymczasem borem lasem, pamiętajcie, suby, łapy, komentarze.